Hej wszystkim! Stwierdziłam, że zacznę na dworzu, jak naszła mnie wena, bo jak zaraz wrócę do domu, to zanim się rozbiorę, wszystko ogarnę się, to wena może mi uciec, a nie ukrywam, że jakiś czas mnie nie było. Pochłonęła mnie cała e, przeprowadzka na nowe mieszkanie i troszeczkę lenistwo się wkradło, ale już wracam. Stwierdziłam, że pokażę Wam metamorfozę kuchni. Jak wyglądała przed, pokażę Wam parę urywków i jak wygląda teraz. Do zobaczenia zaraz. Nie wiem, czy światło będzie nie za ciemne, ale kuchnia teraz przedstawia się tak. Przy samym wejściu mamy lodówkę z zamrażarką. Zmywarka też się tutaj znajduje. Szafki, witryna jest podświetlana. Zaraz Wam pokażę. Ta kuchnia jeszcze nie jest w stu procentach skończona, jeszcze pewnie niektóre dodatki zmienię, coś poprzestawiam, no ale na chwilę obecną wygląda tak. Zlew czarny matowy, o tam jakaś szklanka w środku, no ale to nieważne. Tutaj ta doniczka, właśnie pomyśleliśmy sobie, żeby gąbka, szmatka do e, wycierania, do mycia nie była tak na wierzchu, właśnie tak schowaliśmy sobie do środka, nie rzucać tak w oczy. Bardziej ładnie, estetycznie. Tam też przyjdzie jakaś roślinka do tej innej doniczki. Stojek na ręcznik papierowy. Lodówka, zamrażarka, szafki, zmywarka. I tutaj teraz z drugiej strony mamy część do gotowania, piekarnik, kuchenka, wywiew. Jak wywiew, tak mi się wydaje, że to tak się nazywa. To jest zdoby.
I piękne kafelki, płytki na ścianie. Ja jestem zakochana w tej kuchni, mi się bardzo podoba i stwierdziłam, że Wam pokażę taką mini, metawo-, mini metamorfozę, jak to wygląda. A tu mam taki fajny sprzęt. To można odczepić, to jest na magnes i tym można włączyć i wyłączyć światło w witrynie. Lampa. Też Wam pokażę. A co? Pokażę Wam też fajną szufladę w szufladzie. Tutaj mamy szufladę na sztućce, a w środku jest jeszcze jedna szuflada, w której się idealnie mieszczą różnego rodzaju przyprawy. Dokupiliśmy takie plastikowe podstawki. No mega. Takie bajery. Nawet nie wiedziałam, że taka opcja istnieje. Szuflada w szufladzie. Polecam. Jeszcze raz. Mówię, nie wiem, czy światło będzie idealne, ale na pewno coś widać. Tak jeszcze na pożegnanie się z Wami pokażę się i bałagan za mną. Są uroki przeprowadzki, ale powoli do przodu. Ale w ogóle zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę. W końcu jest piątek, weekend. A może tak zrobię, co ja robię. O! Czy mnie widać dobrze? Gdzie ja mam statyw? Nie wiem, gdzie mam statyw do telefonu. Jest. Krótki filmik z metawar-, Krótki filmik z metamorfozą kuchni. I mam nadzieję, że już przerwa mnie nie dotyczy i że wracam już na tego YouTube'a i filmiki będą częściej. No ale mówię, przeprowadzaliśmy się i nie było czasu, głowy, chęci na to, żeby robić jakiegokolwiek rodzaju filmiki. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym. Hej!